Jak zapewne tu widzicie, pewnie kojarzy wam się takie typowe menu z Bendy and the Ink Machine, które się pojawiało przy wypuszczeniu po raz pierwszy tej gry, pierwszego chaptera. Po prostu, żeby powrócić do takiej nostalgii, ale żeby nie było dla was nudno, dlatego zagramy sobie z remakeowaną taką wersję. To jest bardziej wersja Dark Revival, dlatego też pomyślałem, czemu by nie zagrać? Czemu by tego nie wstawić na YouTube'a? Nie wiem, czy ktokolwiek na polskim YouTubie jeszcze to ogrywał, a nawet jeśli, no to okej. W sensie, no dobra, to będę kolejną osobą, która to jakby wypuści. Ale jeżeli będę pierwszą osobą na polskim YouTubie, która nagra ten remake, to w sumie to będzie w sumie coś w miarę fajnego, nie wiem. Nie wiem, jakby to ująć w tym zdaniu, no. Bez względnego przedłużania, zaczynajmy. Zobaczymy, jak gierka tutaj...
Come visit the workshop. There's something I need to show you.
All right, Joey.
Fiu, fiu, o kurde, FPS-y, o Boże.
I'm here.
O kurde, ty... Yo! Ty, ja mam no, ja! Ej, zajebiste, już mi się podoba. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem wzięte z gry, szczerze.
Hey, here's my old desk. I wasted so much time in this chair.
Tutaj powinien być chyba ten obrazek, ale coś mi się chyba pomyliło. No ten kibelek mi się za bardzo nie podoba. Kucać się nie da. No słabo, słabo troszkę. Ale w sumie w oryginale też się nie kucało, więc w sumie nie mam co narzekać. No, mapa jest faktycznie wzięta z Dark Revival.
This lift could use a few dry cells.
O kurde! Jo, ej, dobre, dobre. Dobre, dobre. Faktycznie o wszystkim pomyśleli. Ej, nice, naprawdę. Podoba mi się. Zupkę zjeść można, jak w pierwszym. To w sumie tak samo jak i w drugim, ale rozumiemy, o co chodzi.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Nice! Gierka fajnie, naprawdę odwzorowana, podoba mi się. Poszedłem tylko sprawdzić tam, czy nie ma tego obrazka teraz, ale okazuje się, że jednak nie ma, więc troszeczkę... Tutaj muszę... Tutaj jest jakiś błąd ewidentnie, ale tutaj kuchnię nawet dodali, nie? Tylko lodówki się otworzyć nie da. Da się na pewno dużo zupek zjeść. Trochę grafika też się tutaj psuje, ale to już co poradzić. Tam to ja nawet chyba nie chcę zaglądać. Mogę zapisać? Nie. Okej, w sensie no w Dark Revival też jakby chyba zapis nie działał, więc w sumie na jedno wychodzi. Tutaj jest ta deska, która spadała, to też dobrze to wyglądało.
All right, how do I get this to work?
Nie, tu ewidentnie to wszystko lepiej wygląda.
<gasps> Oh, who put this here? Oh my god. Joey, what were you doing?
To dźwięki wydaje, ej nie, nie podoba mi się to. Ale mi się to nie... Nie, kurwa, nie podoba, spierdalaj. Nie podoba mi się ten klimat już. Ej, weźcie, ja pierdolę. Nie, no proszę was. Ja pierdolę, weź mi nic nie mów, bądź że tam cicho, kurwa. Bo mnie stresujesz. Ja pierdolę. Ale rzeczy są inaczej porozstawiane, zauważcie, nie? Więc tutaj też trochę tak ciekawie. Kurwa, się cienia przestraszyłem! Ja pierdolę. Ja.
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company.
Pomyśl... O kurwa!
The animations sure aren't being finished on time anymore, and I really don't see why we need this machine.
<laughs> Ja pierdolę. A!
Ja pierdolę. Ale mi się ciepło zrobiło. O kurwa. Ale mi się ciepło zrobiło. Ja was przepraszam, że się tak wydzieram, nie? Ale ja pierdolę. Ja cię kręcę. <laughs> Ja nie wierzę. Ej, ale ta gra jest tak dobrze zrobiona. Jestem pod takim wrażeniem. Gorzej dla mnie, bo kurde, pośladki mam bardziej spięte. Ale ja jestem tak obsrany teraz. Tak jestem spięty. Tak kuźwa jestem spięty, że ja pierdolę.
Okay, that's all of them.
Jak tu coś kurwa będzie. Nie chuja, dobra. Ja pierdolę. Ojeny. Kurwa się przestraszyłem.
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere.
Low pressure, dobra.
Then I can start up the main power.
A, tam musimy pójść. Już zapominam. Kurwa. Jak ja nie znoszę takich... Aj. Kurwa! Ej, ej, nie, dobra, mi się to już nie podoba, mi się to już nie podoba, mi się to już bardzo, kurwa, nie podoba. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Ja tylko proszę, żeby nie... Kurwa! Jak ja się nienawidzę do takich rzeczy podejmować! Ja pierdolę. Ja tylko o jedno proszę, żebym kurwa na zawał nie padł.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie, kurwa, nie. Podoba mi się to, nie podoba mi się to. To jest bardzo wielkie zło. Oś ty, oj, cześć! Biegnij! Nara!
I'm getting the hell out of here.
Nara, spierdalaj ode mnie.
O kurwa. Nie, widzowie, ja wam mówię, kurwa, to jest tak przesrany
This will definitely come in handy.
No kurwa, movement, w sensie movement, mówię. Quick, kurwa, nie wiem, jak to nazwać, no, ja pierdolę. O, kurwa! Ja... <laughs> Nie mogę, kurwa, z tej gry. Ale nie no, rozpierdala mnie to, że mnie to tak przestraszyło w sumie. Klimat jest zajebisty. Ej, szczerze? Co prawda to fangame, ale wygląda na taki dobry oryginał. Ja to powiem wam tak, gdyby ten twórcy tej gry, gdyby Joey Drew Studios połączyło siły z tymi twórcami tutaj, to oni mogliby stworzyć taką dobrą grę, taki dobry horror, że to po prostu wiecie, to po prostu wiecie, no kurwa, zajebiście by się w to grało. Zajebisty content byłby z tego, nie? Ale no cóż. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Zapraszam do linków społecznościowych na dole w opisie. I co? I to by było na tyle. Trzymajcie się. Do następnego materiału. Siema.